Cześć wszystkim, pierwszy dzień lutego. Pogoda jest po prostu dzisiaj zajebista. Jeden plus na, jeden stopień na plusie, a ciepło jest jak. No i dzisiaj wyszedłem z wykrywką, znalazłem o taki guziczek, ale niespodzianka, bo nowy wykrywacz. Kupiłem cygareta Ad Pro. Chciałem zobaczyć jego możliwości, póki, póki ładna pogoda będzie i akurat się przydarzyła taka okazja. No i jakiś guziczek od razu wyskoczył. Nie wiem co to, ale stary jest strasznie i żarty. Bierzemy go i dalej kopiemy. Mam jeszcze sporo, o, jeszcze jak nie lepiej, jak nie kilometr pola. Tylko pole takie twarde, kopać to nie idzie. Trzeba po prostu nawalać w tą ziemię. Dobra, lecimy dalej. No i zaraz za guziczkiem wyszło coś takiego. Weźmiemy, posprzątamy pole, mo. Ten tu ma to pole. A kurde, przed chwilą była jakaś jeszcze wycieczka, widziałem. Przyglądali mi się jacyś ludzie. Już poszli, całe szczęście. Nie wiem, czy nie będę musiał zaraz się zmywać stąd. Dosyć grupka, dosyć spora grupka, sześć siedem osób było. No dobra. Zabieramy to, zakopujemy dołek, lecimy dalej. Ale trzeba będzie gdzieś w las wyjść. Dobra. No i wytargałem coś takiego z ziemi. Niestety dostał strzała. A, taka ziemia, niestety trzeba nawalać nieźle, żeby się dokopać. Ale nie wiem, wysoko daje sygnał. Nie, to mój pierwszy dzień z garecikiem. Daje bardzo sześćdziesiąt osiem daje sygnałek. Bardzo wyraźny. Nie wiem, co to może być. Dosyć ciężkie. Porobię później zdjęcia. Może ktoś zidentyfikuje. No i monetka wpadła, ale w tragicznym stanie. Nie będę jej tarł, bo widzę, że ona już może się rozpaść. Kurde. Zobaczymy. Wyczyścimy w wodzie. Zobaczymy. Może coś fajnego, chociaż nie wątpię. Ale monetka, dobra. Lecę dalej, bo pogoda sprzyja. Tylko ta ziemia strona nie jest tak miękka, jak powinna. <laughs> Ale jeszcze parę dni będzie ciepło. Odpuści, będziecie chodzić. No i tak znalazłem się w lesie. Przejściówce tak zwanej. Między polami jest taka, taki lasek. Tam jakiś dom widzę jest. Krótka wieś. Ale w lesie znalazłem coś takiego jeszcze. Hmm, hmm, hmm. Alina. Jakaś lina.
Zaczepem. No. Kurde, muszę przyznać, że na polach jest teraz tak ziemia zmarznięta. Musiałbym teraz chyba brać przykład tego Litwina z siekierką. <laughs> Z YouTube'a znanego. Tu jeszcze pochodzę po tym lasku. Może coś znajdę i później idę na pole. Ale się uda coś jeszcze wykopać. Tam przyznam się, że jeden, jeden fajny sygnał zostawiłem na polu. Kurde, już nie miałem po prostu jak kopać. Musiałbym naprawdę wziąć albo siekierę, albo nie wiem co. Tak będę kopał tylko nic, te płytkie sygnały. Te głębokie najpierw zostawię sobie, jak się ociepli. Prognozy zaraz są obiecujące. Wszystko ma być na dziesięć stopni, plus dziesięć stopni. U nas przynajmniej za tydzień ma być dziesięć. O, to się wybiorę z kolegą gdzieś w teren. A dzisiaj spróbujemy jeszcze nauczyć się trochę tego garecika. Muszę przyznać, że nawet fajny sprzęt, tylko taki w porównaniu do Rutusa jest taki jakby zabawkowy. Bardzo taki delikatny, przynajmniej takie sprawia wrażenie w moich rękach. Ale zobaczymy. Ogólnie fajnie się nim chodzi. Już, nie wiem, tyle samo w sumie, prawie tyle samo waży co Rutus Proxima z cewką D D. Tego kupiłem ze względu na to, że jest bardziej na monetki, na piętnaście kiloherców. Rutus ma sześć sześć. Chciałem mieć i taki, i taki. I marzenie się spełniło. <laughs> Dobra, lecimy dalej, szkoda czasu, bo ładna pogoda. No. Co jak co, ale namiotu w zimę się tu nie spodziewałem. Maskowanie. Nie wiem, sprawdzimy. Wszedłem na nowe pole. Nawet fajne. Dosyć miękkie. Myślałem, że świeżo zaorane. Ale nie. To tak wygląda. I coś takiego znalazłem. Jakaś twarz. Arbeit. Coś jeszcze. Jakaś głowa. Jakiś napis na górze. Tag der. Tag der Arbeit. Już łamane chyba. Raczej tak. Nie, nie głęboko zbytnio to leżało. Ale z tego co wiem, to tutaj były jakieś potyczki między ruskimi a Niemcami. To była defensywa. Ruskie szły tam. Na północ. A, dobra. Kopiemy dalej. No i łuseczka.
Gdzie ona tutaj? O, słyszę, jakiś wyrąb jest. Słychać piły maszynowe. Czy piły łańcuchowe. Żeby nagrywać tutaj. No, kolejna monetka. Tym razem nasza. dziesięć groszy. Który rok? tysiąc dziewięćset. Któryś. Akurat to jest jakaś skaza na tym. Mhm. Ale aluminium. Ale aluminiak. Dobra. No, a teraz zademonstruję, jak fajna ziemia jest do kopania. O, mamy tutaj sygnał. piętnaście centymetrów. Już wiem na pewno, że się nie dokopię. Pinpointem. Dobra, tu. Dobra, teraz. Kurwa. O, jaka ziemia. A szkoda. Bo nie wiadomo, czy nie zniszczę znajdki. Ale kurwa, szkoda nie kopać. Ziemia to tragedia. Kurde. Chyba zrobię tak jak Litwin. <laughs> A, bo chyba staje po dupie. No i dawno się tak nie cieszyłem z takich, takiej fajnej ziemi. No ale znalazłem tylko takie coś. Między trzema drzewami, czterema drzewami. Kopane. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest może. To jest na skraju. O! W sumie przy polu teraz. W takim lasku. Żelazo. Aha, chodzę już na pro. Nawet nie wchodziłem na standard. Przeszedłem od razu na pro. O, tutaj coś jest. Dobra, zaznaczamy.
osiemdziesiąt. Dobra, to tutaj i tam jest pięćdziesiąt. To osiemdziesiąt. Zobaczymy. Mały lasek. Może coś wyjdzie fajnego. No i tam jest taka mała, taki przyczółek leśny.